Dzięki porozumieniu, które podpisaliśmy, alert R C B będzie wyświetlany między innymi na ekranach reklamowych na ulicach, centrach handlowych, dworcach czy lotniskach. Zwiększy się dzięki temu zasięg alertów, co spowoduje, że będą mogli Państwo się lepiej przygotować na zagrożenia. To kolejny krok w budowaniu odpornego państwa.
Bardzo cieszymy się, że możemy być częścią alertu R C B. Dzięki współpracy będziemy mogli ostrzegać mieszkańców polskich miast z wyprzedzeniem. I już nie tylko będą dostawać swoje komunikaty na telefony komórkowe, ale również będą miały szansę zobaczyć je na wielkoformatowych ekranach na sieci ponad dwudziestu tysięcy ekranów zlokalizowanych w całej Polsce.